Szanowni Państwo, tutaj w tym momencie chciałem przedstawić krótki taki materiał z naprawdę bulwersującą sprawą, która będzie jutro rozstrzygnięta, jak rozumiem, w Sejmie. Chodzi mianowicie o tą słynną nowelizację immunizacyjną. Immunizacyjną nie od choroby, nie od wirusa, tylko od odpowiedzialności dla funkcjonariuszy obecnej władzy, którzy pod pozorem tutaj pandemii, jeśli ten zapis przejdzie, no to będą mogli właściwie robić sobie żywnie, co im się tam podoba, nie licząc się z żadną odpowiedzialnością prawną. Zanim przeczytam tę skandaliczną nowelizację, tradycyjnie zapraszam Państwa do subskrybowania kanału, do wspierania Fundacji Najwyższy Czas oraz do czytania naszego tygodnika Najwyższy Czas. O co chodzi? Otóż od momentu, jak tylko rozpoczęła się ta walka z koronawirusem, to terroryzowanie społeczeństwa przy pomocy koronawirusa, natychmiast zaczęły powstawać różnego rodzaju akty prawne, które wyłączały odpowiedzialność w różnych zakresach. I tak się na przykład okazało, że te wszystkie maseczki, respiratory można było kupować bez przetargów, bez spełnienia wymogów, których tam zwykle od społeczeństwa i od samych siebie ci urzędnicy wymagają. No, zaskutkowało to szeregiem różnych afer, ale te afery pozostaną bezkarne właśnie dlatego, że wyłączono jakby odpowiedzialność za nie. Innymi słowy, ponieważ jest straszna sytuacja epidemiologiczna, no to można wywalać tam kasę na nieistniejące czy niedziałające respiratory, na maseczki, no bo jak jest wojna, muszą być straty, wiadomo, to się może zdarzyć, wszystko dla dobra frontu, ale dla dobra frontu trzeba się liczyć z tym, że ktoś się pomyli, saper się wprawdzie myli tylko raz, ale w tym przypadku minister się może mylić nieskończoną liczbę razy. I to wydawało się, że i tak jest same w sobie wielkim skandalem, bo te zasady obowiązują po części dalej, ale społeczeństwo w momencie wrzucenia go w tak zwaną drugą fazę epidemii, w momencie, kiedy już wszystkie rzeczy zostały zakupione, te respiratory, te maseczki, już nie ma w ogóle z tym żadnego problemu, zaczęło wierzgać przeciwko władzy. Zaczęło wierzgać przeciwko władzy, no bo te wszystkie ograniczenia, te wszystkie przymusy noszenia maseczek i tak dalej, i tak dalej, są w zasadzie bezprawne. Już się zaczynają pierwsze wyroki sądowe, które mówią o tym, iż osoby, które tam dostały jakiś mandat, to tak naprawdę są uniewinnione. No a jeżeli są uniewinnione, to znaczy, że ktoś nadużył władzy, czyli że jakiś policjant, który dał ten mandat, no to źle zrobił, przegrał proces sądowy. I jeżeli teraz by się okazało, iż władza przystępuje na szeroko do akcji represyjnej, ja rozumiem, że po to jest ten przepis, i w sądy zaczną twierdzić, że te wszystkie represje są niezgodne z prawem, no to wtedy te osoby, które te represje wykonywały, czyli ci wszyscy policjanci, tam jacyś strażnicy miejscy, ekspedienci itd., itd., no ponoszą odpowiedzialność odszkodowawczą, no bo jeżeli na przykład zrobiły coś bezprawnego, jak to stwierdził sąd, no to w tym momencie odpowiadają za to. I można by, jeżeli ktoś zostanie na przykład zmuszony do maseczki, a potem sąd stwierdzi, że nie powinien być zmuszony, no to ktoś mógłby zażądać odszkodowania za to, a przynajmniej jakiegoś wpisu, nagany dla policjanta czy czegokolwiek takiego. Co więc trzeba było zrobić? Co trzeba będzie zrobić? Przepraszam. No trzeba wyłączyć bezprawność takich czynów. Wyłączyć bezprawność takich czynów. No bo przecież zdaniem obecnych władz ci wszyscy policjanci, strażnicy miejscy, urzędnicy i tak dalej poświęcają się dla dobra Polski, a dla dobra Polski można się pomylić. Saper wprawdzie, jak wspomniałem, myli się tylko raz, ale polski urzędnik musi mieć, polski policjant musi mieć możliwość wielokrotnej pomyłki i nie może za to ponieść żadnej odpowiedzialności. To jest kluczowa sprawa. Nie może ponieść żadnej odpowiedzialności. I aby wyjść temu naprzeciw, proszę Państwa, wczoraj pojawiły się pogłoski o tym, iż taka nowelizacja ustawy związanej z COVID-em, jak się pojawiła taka pogłoska, że taka nowelizacja, to ja myślałem, że to jest żart. Że to jest żart. Ale proszę Państwa, żarty się skończyły. Ja trzymam w tej chwili w ręce już oficjalny druk sejmowy, druk numer 539. Możemy pokazać na całości. To jest datowane 12 sierpnia 2020 roku i grupa posłów reprezentowana przez panią Annę Milczanowską faktycznie złożyła projekt takiej immunizacji wszystkich polskich urzędników od jakiejkolwiek odpowiedzialności za jakiekolwiek działania. Co czytamy w tym projekcie ustawy?
Otóż w ustawie z dnia 2 marca 2020, to jest ta specustawa o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19 i innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, wprowadza się następujące zmiany. 1. Artykuł 10d. Nie popełnia przestępstwa, kto w celu przeciwdziałania COVID-19 narusza obowiązki służbowe lub obowiązujące przepisy, jeżeli działa w interesie społecznym i bez naruszenia tych obowiązków lub przepisów podjęte działanie nie byłoby możliwe lub byłoby istotnie utrudnione. Innymi słowy, proszę Państwa, nie popełnia przestępstwa, to w celu przeciwdziałania COVID-19 narusza obowiązki służbowe lub obowiązujące przepisy. Co to znaczy w praktyce? A znaczy to na przykład to, że jeżeli mamy policjanta, który widząc bezmaskowca chce mu przywalić przysłowiową miskę, no to jest powstrzymywany przez określone przepisy i określone obowiązki służbowe. Czyli no nie może, krótko mówiąc, mu przywalić w maskę, no bo to się łączy z określoną odpowiedzialnością. Zaraz by się okazało, że łamie zasadę nadmiernej agresji, że doprowadził do uszkodzeń ciała, no i milion tam rzeczy, milion różnych przepisów, milion różnych obostrzeń łamie. Ale jeżeli wejdzie taki przepis, no to on już może się tam specjalnie nie krępować. No bo przecież działa, tak powie, w interesie społecznym i bez użycia takiego środka przymusu bezpośredniego podjęte działanie nie byłoby możliwe lub byłoby istotnie utrudnione. No bo oczywiście jak ktoś tam, że tak wyrażę, przy pomocy takiego istotnego przymusu bezpośredniego zostanie do czegoś nakłoniony, to pewnie łatwiej się temu podporządkuje niż bez tego bezprawnego w normalnych okolicznościach środka przymusu bezpośredniego. Tak samo w każdym innym przypadku. Jeżeli ktoś na przykład wpadnie na genialny pomysł, żeby kupić, nie wiem, jakąś cudowną szczepionkę, która leczy koronawirusa, znaczy choroby spowodowane koronawirusem, a przecież obecne przepisy mówią, że szczepionki to nie można wprowadzić, no bo tam potrzebne są testy kliniczne, tam, które trwają x lat, w jednej grupie, w drugiej grupie, potem testy tam jakieś ostateczne na zwierzętach, na ludziach, na ochotnikach i to wszystko trwa wiele, wiele lat. No ale w sytuacji, kiedy jest nagła, nagła taka sytuacja, no to w interesie społecznym będzie można to zrobić, więc będzie można tą szczepionkę kupić. Co więcej, on to może wszystko kupić sobie dowolnie z ręki, no bo są oczywiście obowiązujące przepisy, jak to kupować, trzeba będzie kupować przy pomocy przetargów w normalnych warunkach, a w takiej sytuacji nie trzeba. Można sobie, ponieważ się działa w interesie społecznym, krótko mówiąc, zadziałać w dowolny sposób.
Jaki jest drugi zmieniony artykuł? Otóż w artykule 36 specustawy wpisuje się ograniczenie czasowe. Przepis artykułu 3 traci moc po upływie roku od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy. Innymi słowy, ta immunizacja wszystkich urzędników państwowych, policjantów i tak dalej wobec prawa ma trwać aż rok. Szanowni Państwo, <laughs> jest to naprawdę rzecz groźna, bo oto się okazuje, że przez rok mamy działać w warunkach specjalnych. Są jakieś tam ustawy o no, tam jakichś sytuacjach nadzwyczajnych i tak dalej. Nigdzie tam nie można sytuacji nadzwyczajnej wprowadzić na rok. Można tam na 3 miesiące, potem trzeba to, jeżeli taka jest możliwość, w określony sposób przedłużać i tak dalej, i tak dalej, ewentualnie zmieniać, nasilać. A tutaj, proszę Państwa, wprowadza się tak szokujący przepis od razu na rok. Wyjmuje się urzędników z przepisów prawa, robi się ich de facto jakimiś nadludźmi. Szanowni Państwo, czy to jest w przypadku rządów PiS-u jakiś precedens? No nie. Precedens już mieliśmy i to był oczywiście słynny proces pana Kamińskiego, który jest teraz szefem polskich służb specjalnych, ministrem koordynatorem do spraw służb specjalnych, który podjął w interesie społecznym działania, które jego zdaniem powinny być podjęte wobec określonych osób. No niestety złamał przy tej okazji obowiązki swoje służbowe i obowiązujące przepisy. W związku z czym sąd go skazał nieprawomocnie na bezwzględną karę pozbawienia wolności. I co wtedy się stało? Andrzej Duda go uniewinnił, mimo że nawet wyrok się nie uprawomocnił. Uniewinnił go w takim dziwnym trybie, także dlatego, iż gdyby to zrobił po uprawomocnieniu się wyroku, no to wtedy pan minister by nie mógł swoich licznych funkcji pełnić, dlatego, bo nie mogą pełnić funkcji takich, jakie on pełni, osoby, które zostały skazane. A w przypadku uprawomocnienia się wyroku, nawet jeżeli by w tej samej minucie po uprawomocnieniu, co nastąpiło uprawomocnienie, pan Duda go uniewinnił, to i tak byłby jednak prawomocnie skazany. W związku z czym zrobiono to w takiej dziwnej formie i pan Kamiński razem z paroma swoimi kolegami został uniewinniony, no bo jak wiadomo, on działał w interesie społecznym i bez naruszenia określonych obowiązków lub przepisów. Prawdopodobnie działania, które podjął, nie byłyby możliwe lub byłyby istotnie utrudnione, czyli to jest dokładnie ta sama konstrukcja.
Ale to dotyczyło tylko paru osób. No samo to uniewinnienie w takiej formie, bo tak jak mówię, jeżeli by został już skazany prawomocnie, no to wtedy rzeczywiście byłoby to jak najbardziej normalne takie uniewinnienie. Każdy prezydent ma prawo łaski, no to jeżeli ma prawo łaski, to może z niego korzystać. No wprawdzie w tym przypadku było to prawo łaski dla swojego kumpla politycznego, no ale to samo robił prezydent Kwaśniewski, też paru swoich, nawet swoich osobistych ministrów uniewinnił i tam nikt wielkiej afery z tego nie robił, chociaż też to było nieprzyzwoite, ale oczywiście jak teraz, znaczy nie teraz, tylko 4 lata temu pan Duda, 5 lat temu pan Duda coś takiego zrobił, to jednak było to wielkim skandalem, Kwaśniewskiemu tego nigdy nie wypominano. Ale teraz mamy zupełnie inną sytuację, bo teraz chce się wprowadzić immunizację grupową dla wszystkich urzędników, dla wszystkich policjantów. Szanowni Państwo, to naprawdę nie są żarty, to jest stworzenie jakiegoś państwa policyjnego bez odpowiedzialności urzędniczej, bez odpowiedzialności policyjnej przez cały rok. A jeżeli się wprowadziło na rok, no to może po roku się to jakoś przedłuży, na kolejny rok albo na 2 lata. Jutro głosowanie prawdopodobnie w tej sprawie. Jutro to zostanie w trybie jakimś tam nadzwyczajnym od razu wsadzone i to naprawdę będzie wielki test. Czy w Polsce jeszcze ktoś się jakimkolwiek prawem przejmuje, czy tworzymy taką sytuację, że pewne osoby podlegają prawu, a inne osoby nie podlegają prawu. Ja jestem zwolennikiem równości wobec prawa. Środowiska konserwatywno-liberalne są zwolennikami równości wobec prawa, więc oczywiście wszyscy posłowie Konfederacji, jeżeli tutaj będą mieli przed nosem tą ustawę, na pewno zagłosują przeciw, ale no być może też ludzie z PiS-u jacyś odnajdą w sobie jakąś resztkę uczciwości i nie dopuszczą do tego, żeby coś takiego zostało przyjęte. Bo jest to naprawdę jeden z większych skandali prawnych, z jakim ja miałem w swoim już 48 prawie letnim życiu do czynienia. No bo tutaj, no mówmy się, za komuny było tak, że te przepisy jednak wszystkie były stopniowo jakoś tam łagodzone w stronę wolności, jakoś tam schodziło. Oczywiście po 89 roku to radykalnie przyspieszyło. A tutaj mamy radykalny krok do tyłu. Na podstawie tego przepisu no, będą mogli z nami rzeczywiście zrobić wszystko. Także, szanowni Państwo, prawie 50 posłów, bo tam jest wymóg taki formalny, złożyło podpis pod tą ustawą. To nie, tym razem nie złożył tej ustawy pan Szumowski, co mnie dziwi. No, mógłby to zrobić jako poprawkę Ministerstwa Zdrowia, ale z jakichś tajemniczych przyczyn tego nie zrobił. Zrobili to różni posłowie. Tutaj widzę pana marszałka Sejmu, Ryszarda Terleckiego, widzę pana byłego ministra Krzysztofa Tchórzewskiego, widzę obecnego ministra pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego, widzę syna pana Czarneckiego, Przemysława Czarneckiego i wielu innych takich ludzi. No, rozumiem, że kazano im to podpisać. Naprawdę wzywam, panowie, opamiętajcie się. To nie jest tak, że tylko wy jesteście w Polsce, że tylko to, co wy wymyślicie, to jest dla dobra Polski, w związku z czym wy powinniście być ponad prawem, a cała reszta powinna tylko temu prawu podlegać, cokolwiek wy sobie tam wymyślicie. Szanowni Państwo, no z taką bulwersującą sprawą nie mamy do czynienia często, więc tutaj w takim szybkim i wyjątkowym trybie to przedstawiam. A na zakończenie tradycyjnie zapraszam do subskrybowania naszych kanałów, czyli NCzasTV, Wolność24, Kultura i Polityka oraz Tomasz Sommer oraz do kupowania książki Nowa Normalność, którą napisałem razem z Grzegorzem Braunem, zwłaszcza że ta nowa normalność zdaje się coraz bardziej do nas zbliżać, w co ja na początku nie wierzyłem, czego tutaj Państwo, jak to przeczytają, będziecie świadkami, ale jak czytam tego typu projekty ustaw, przypominam, druk numer 539 i to projekty, które będą procedowane w trybie super przyspieszonym w dniu jutrzejszym, no to jedno mam tylko do powtórzenia na sam koniec. Panowie, którzy za to odpowiadacie, opamiętajcie się. Dziękuję bardzo.